Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu, Siemoniak. Dzisiaj nie będzie politycznie raczej. Nie, nie, na pewno nie. Nie, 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 nie. Będzie sportowo, właściwie około sportowo nawet. Nie wiem, czy Państwo śledzą poczynania naszej Igi i pozostałych tenisistek, singlistek, deblistek w Rijadzie. No, no, osiem najlepszych pań i, i szesnaście najlepszych pań w deblu zostało zaproszonych za jakąś kompletnie niewyobrażalną kwotę do miejsca, gdzie tenis, no powiedzmy, nie jest najbardziej popularnym sportem. Oni właściwie głównie chyba w wyścigi wielbłądów. Proszę Państwa, no i sprawa jest taka, wczoraj było troszkę lepiej już, ale ja obserwuję od samego początku, no widownia w trakcie tych meczów jest, powiedziałbym, rzadka. Wszędzie pieniądze, no pieniądze, pieniądze. W zeszłym roku wyzwa, wy, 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 wygnali je do jakiegoś wypizdowa do Meksyku, bo tam były pieniądze. No w tym roku są w, <laughs> przez dwa najbliższe lata będą u Arabów. No to proszę.
Od jakiegoś czasu jest na ropę popyt, u nas chłop od pługa, tam zaś chłop od ropy. Biorąc pod uwagę to na Bliskim Wschodzie są szejkowie, którym nieźle się powodzi. Taka u nich bezpretensjonalna moda, złoto kapie jak gdzie indziej z kranu woda. Tylko drobny szczegół przyszło im ustalić, po co szmal, gdy się nie można nim pochwalić? To pytanie ponad jest wątpliwość wszelką. Sport światowy przeto kuszą kasą wielką. Teraz poszedł oddech w szczerozłote gwizdki, wzywające do Rijadu tenisistki. Same gwiazdy, co najlepsze są na świecie. Pula nagród taka, że aż w dołku gniecie. Tylko pewien drobiazg prestiż im obniża, że widownia ma zawody niżej krzyża. Pięknie grają, walczą, męczą się dziewuchy, a tu na widowni w drogiej hali puchy, bo Arabów tenis chyba nie zachwyca, więc ze złotą świecą szukać tam kibica. Gdyby co możliwe przyszło im do głowy, wrzucić parę groszy w jakiś sport zimowy. Stworzą z powodzeniem za swój szmal osobny, nowy rozdział w sporcie, nazwijmy go wsobny.
Bez kibiców, lecz się w telewizji sprzeda. Jest coś, czego się Arabom kupić nie da?
Proszę Państwa kochanego, szóstego listopada już jest środa i imieniny obchodzą Leonard i Melaniusz, a także Anita, Bogdana, Daniela, Felix, Gabriela, Hieronim, Kalinik, Krystyna, Nonnus, Teobald, Trzebowit, Walenty, Walentyn, Wincenta i Ziemowit. Wszystkiego dobrego. Nietypowe święta. O rany boskie. To nie, to nie. Dzień saksofonu jest fajny, bardzo fajny. I, i przysłowie jest też. Gdy w listopadzie gawrony gromadnie latają, deszcze albo śniegi zapowiadają. Cytat dnia, Tadeusz Kotarbiński. Przeszłość zachowana w pamięci staje się częścią teraźniejszości. Na deser będzie y, gra półsłówek. Dzisiaj debiutuje chyba pan Ernest Woźniak. Ja wiem, w Bąciku Kasi była taka gra półsłówek jak mm, Zupka ducha. Ale pan Ernest przysłał coś podobnego, nie śledził widocznie, ale to jest jego tak na, na to, żeby go zmobilizować do dalszych działań. Zupa na duchu. Do widzenia. Do jutra.